Jakim ty idziesz dostojnym krokiem. Jakim ty idziesz dostojnym krokiem. Wiosna. Pierwszy dzień wiosny, Stefan. Pierwszy dzień wiosny. Byku. Zobacz, jedna wyjeżdża. <laughs> Zostajemy sami. Wszystkie instrukcje zapamiętałem.
No ja nadzieję.
Ty zapamiętaj, że masz jechać ostrożnie.
Dobrze. I tęsknić za mną bardzo.
No, to szerokości. Nara.
A buźka?
Przecież już dostałaś.
Ale jeszcze chcę.
No.
No. Pa.
Nara. A naszyweczka Fundacji Ocalić Pamięć na tablicy. Dzień dobry, siemandero, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Powiem wam tak, przyjechałem w teren, ale jak to mówi klasyk,
Zimno! Jesteśmy jak na Antarktyce. Minus 0 stopni, słuchajcie, minus 0.
jest naprawdę zimno. <laughs> Ale to nic. Zimno, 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 ale my se bierzemy nasze sprzęt, rozpakowujemy i idziemy po prostu połazić w ten pierwszy dzień wiosny. Może się okaże szczęśliwy. Fajnie by było. A mam dzisiaj takie naprawdę, powiem wam, mam dzisiaj takie ciśnienie wykopkowe, że aż mi się chce, nie? A jak mi się chce coś, no to ja nie czekam, aż mi się odechce. <laughs> Nie czekam, aż mi się odechce, tylko od razu realizuję swoje plany. Ale tu jest dzisiaj orkiestra, ja wam powiem. Orkiestra. Chyba wszyscy czują wiosnę. <laughs> Chyba wszyscy czują wiosnę. A ja poczułem fajny sygnał. Se go kopłem i se mam. O, ale pięknie. Cesarstwo.
Który to jest rok? Jest, Adrian, ręce ci się trzęsą. Tak jak Rafikowi. Pozdro, Rafik Vlog. Mówili mu, że mu się ręce trzęsą. Ja mówiłem do Rafika, weź im powiedz, że ty nadążasz ręcyma za ostrością telefonu. Rafik, pozdrowionka i wiesz, walić kolby, nie? Który to jest rocznik? 1000... No. Także ten, czarne kciuki wymiatają, <laughs> jest pierwsza moneta. Ale już widzę, że będzie błotko, błotko, błotkowanie i to takie konkretne błotkowanie. Jak widzieliście na początku, wszystko podmokłe. No ale to jest cała ta zabawa. A duże chłopaki lubią taplanie w błotku, niekoniecznie w swoim wykonaniu. Ptaszki ćwierkają, ćwierkają. Kawałek łyżeczki albo widelca, ale to mnie ciekawi. To mi się od razu rzuciło i mówię, czy to będzie to, co ja myślę, czy to jednak nie jest to, co ja myślę. Ale takie kółka spotykane na sztućcach, to zawsze wiecie, z czym się kojarzą. Wehrmachten machen? Nie wiem, czy to jest to, czy nie. Wyjechane za mocno, ale nie wiem, sprawdzę w internecie. Ta zieleń jest powalająca, nie? Ta zieleń jest kurę petardziunia. Fajnie. No mówię, tu jest błoto, a ja tu jeszcze... O, jak klęknę, to zaraz jestem cały uwalony, ale lubię. Znaczy lubię. Ja tak mam, no. Tak jest, że czarne kciuki są. No i jeszcze mokre kolana, nie? Bo jak chodzimy na takich tych, to zawsze są mokre kolana, bo ja zawsze na kolanko... Ja nie wiem, co ja mam z tymi czapkami za 5 druga. Zawsze na kolanko przyklęknę. Teraz mam moniaka. Co to? O kurde. No to dobrze. <laughs> Kra, kra. Jest 2 grosze. Jest 2 grosze. I jest coś pięknego. I jest coś pięknego. I jest coś bajeranckiego. Ale piękne. Ale śliczne. Cyk. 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 Ale piękne. <laughs> 2 grosze, 2 grosze, 2 grosze i z naszym orzełkiem. Bajera, bajera, bajera po całości.
Nic tak nie cieszy <laughs> jak seria z pepeszy. No jest pepeszka. Pierwszy dzień wiosny nad rzeką według starosłowiańskich wierzeń trzeba by jakąś marzannę utopić, nie? Jakie warunki, taka marzanna. Jakie warunki, taka marzanna. No ale coś tu wykombinowałem, nie? Nawet zamek, o, od spódnicy jest. Jest pierwszy dzień wiosny, no to topimy, nie? Naprawdę, zróbcie to oczami wyobraźni, ja się tak postarałem. Zamek od spódnicy. Tu jakieś szmateksy. Fu, żegnamy tą, żegnamy. Idź zimo, przychodź wiosno. My już nie chcemy, chcemy ciepłego. Trochę to tu wygląda jak po bombardowaniu. <laughs> Same zgliszcza. Same zgliszcza. Ale to nic. Najważniejsze, że mamy drugą monetkę. Drugiego. Trzecią. No dobra. No i dobra. No i do. Co tamten był kos. Ten z tym pomarańczowym dzióbkiem, nie? Ja mam gil. <laughs> Kos gil. Mam trzecią monetkę, drugie międzywojnie. Drugie międzywojnie. Tak jest. Ale pięknie. Ale pięknie. Jest jedyneczka. Tak coś czułem, ale ślicznie. O, proszę bardzo. Jedyneczka międzywojnie. Kurka. Czego chcieć? O, ale one są przepiękne. I teraz Radotkacz mi pisał, przypominam sobie, że mówiłem o orzełku, oczywiście mówiłem, ale ja się cały czas do tego zbieram i chcę, no muszę tam podejść do Andrzeja Gruszki, żeby mi taki jakiś fajny wzór zrobił. Być może wleci. A teraz mam drugie międzywojnie. Ja słuchajcie, no ja tutaj generalnie to jest taki teren, że może być wszystko. Od Prus, przez Cesarstwo, przez Weimar, przez międzywojnie, kończąc na drugiej wojnie, czyli jakiś Wehrmacht, albo 39 cofające się wojska polskie. Wszystkiego można się spodziewać. No niestety, tego ja tu nie pojmę za Chiny. Nigdy w życiu tego nie pojmę. Ja wiem, że to są może i stare rzeczy, patrząc po tym serku chociażby, chociaż nie, no to są torby takie o.
Co oni tu mieli? Aspargin, no magnezu im brakowało. Magnezu im zabrakło, to nie wysprzątali do końca. Masakra. Brudasy jedne. No i co? I zaginęło mi. Tu? Nie. Kurde molek. Gdzie ja to odłożyłem? Gdzie ja to odłożyłem? Było w grudce. Dobra, jest. Tak? Było w grudce? Jest, okej. Było w grudeczce. No właśnie. I proszę bardzo. Dyszka fenolowa. Tak jest. Ha, to jest dycha fenol, czekajcie. Tak jest. Reichspfennig z wiatrakiem. Reichspfennig z wiatrakiem. Jest dyszka. Także <laughs> zobaczcie, jaki przedział. Tam cesarstwo, dwa międzywojnia i tak jak mówiłem. Dritte Reich. A co to? Jest tu bardzo dużo blaszek wychodzi. Ale wśród tych o, się chyba złamało. Ale wśród tych blaszek można coś fajnego trafić. Ja mówiłem, że trzeba zawsze sprawdzać, co to jest, ale to chyba nie jest nic. Nie. To są jakieś wypustki, może od jakiegoś zegarka. Nie. Tak mi się jakoś wydawało, że to jest medalik, ale to koło medalika nie stało. Komancze, normalnie. Sami komancze tu byli. Patrzcie, niebieskiej łyżki to jeszcze w życiu nie trafiłem. Kto z was kiedykolwiek trafił niebieską łyżkę na wykopkach? <laughs> Znowu jest mój pierwszy raz. Niebieska łyżeczka. No kurde. W PRL-u takie robili? To co to jakiś kura super gadżet. Wyszedłem z tej śmieciowni w taki bardziej korzystny teren, bo tam to naprawdę kupa śmieci, tylko mnie wkurza, jak się przebijam przez te choinki i wtedy mi tutaj z tyłu te igły wpadają, nie? <laughs> Kurde, a to jest całe plecy. Wszystko mnie swędzi, ale wiecie, czasami jest tak, że cię swędzi i nie ma cię kto podrapać, a teraz, proszę bardzo, na zawołanie. Dobra. Plomba. Aha.
O kurde, ale będzie piękna. Wasen Coj Irlandii. Ale będzie piękna plombunia. O kurde, ale mam fanta. Oj, to wam powiem fant. Jak na razie chyba przebijający to międzywojnie. No bo monetki z międzywojna piękne, ale tutaj to jest naprawdę coś pięknego. Neu, Far, Wasen, Zoll, Inland. Wiecie, co to jest? Napiszcie w komentarzu. No bo kurde, plomba jest naprawdę mega petardziunia. Kurka, ja się nie spodziewałem, <laughs> że tyle monet ja tu trafię. Myśmy już tu kiedyś byli i tu fajna wyszła rzecz. To była wpinka za pomoc na rzecz Wojska Polskiego, coś takiego. Ja mam monetkę, ja już widzę, że to jest złoto Weimaru. I ja już widzę, że to jest złoto Weimaru i jeszcze dyszka do tego. One zawsze pięknie wyjdą. A co one mają tu nie wyjść pięknie w tym lesie, jak tu jest, wiecie, trochę torfu, trochę takiego suchego, to w takich warunkach to jest ideolo. Piękna dycha. Piękna dyszka. 10 fenoli. Weimar 1925, jak dobrze widzę. No i petarda, no czego chcieć więcej? Czarnego kciuka? Jest. Fenole? Są. Rewelacja. Pogoda? No wiosna pełną gębą. Tego i wam życzę. Banana na twarzy. No i powiedzcie, że astrologiczna wiosna nie przyszła. <laughs> Znak, dowód, że jest, kurde. Wiosna przyszła i to pełną gębą. Anetka, kochana, wytłumacz mi te znaki, symbole, bo to naprawdę to może być siedziba jakiegoś, kurę, nie wiem, Gandalfa? Kaszubskiego? Kurde, może tu faktycznie kaszubski Gandalf z gwieździstego nieba wróży. To teraz się sam zaskoczyłem. Teraz się sam zaskoczyłem tym, co mam. Tak jak mówiłem, blaszka. Zwykła blaszka. Biło na blaszkę, a patrzcie, co to jest. Wpineczka, Solidarność. I to musi już, kurczę, troszkę mieć, nie? No wiadomo, no Solidarność, no to wiadomo, że to już jest historia historii, ale jaka ona jest ładna, zapatyniała. Zieloniutka taka, śliczna, ale fancior, kurde. Solidarność. <laughs> Jesteście ze mną solidarni? Jak jesteście, to dajecie łapkę. Ci, co nie subskrybują, włączają subskrypcję.
I taktyczny komentarz. Kurde, gdzie to tu jest? To... Co to za sygnalik? Co to za sygnalik? No kurde, co to jest? Dobra. Fajny, fajnie pognieciony palmosik. Tak naprawdę ile człowiek musi z sobą tego wszystkiego nosić, nie? <laughs> Zabrane jak na biwak. A tu dzisiejsze strzały trzygodzinnego, tak? No, 3 godzinki. Fajnie. Więcej już nie chcę, bo ja jeszcze dzisiaj muszę robić nockę. I to nie, że Urszula pojechała, bo wy tu zaraz wariaty zaczniecie pisać. Nie ma kota, myszy harcują, nie? Jedziemy dzisiaj wieczorem na bursztyny, także muszę też trochę sił sobie zostawić, bo będziemy całą noc chodzić. No co? Międzywojnia są, no to jest petarda, nie? Złoto jest, że Weimaru to Weimaru. Wpineczka Solidarność, bardzo fajny fancior, naprawdę fajny. No ale ta plomba mnie tu cały czas, kurczę, siedzi w głowie. Także ja was serdecznie, jeżeli jesteście w stanie ją zidentyfikować, no to bym prosił o to, czym ta plomba jest. Caribbean? Jezu, nie na tą brudną podłogę teraz.
Chodzi tak, jak będziesz czasami.
Caribbean? Ja lubię Karaiby. Justynka. No, zobaczymy.
A ja chyba wszystko chyba lubię.
<laughs> Ty jesteś niesamowita. Proszę mnie tu na bóstwo zrobić, ja dzisiaj na bursztyny jadę. W twoje okolice.
Tak?
No?
Jantara?
No gdzieś tam w tamtą stronę. Już?
Tak? Nie. Jeszcze nie, zapłacić trzeba.
<laughs> Kurde, ja miał w czapce teraz, jak ja jestem wystylizowany jak Brad Pitt kaszubski, a ty chcesz, żebym ja w czapce chodził. Justynuś, kochana moja, no co ty teraz?
Zabranie zapach będzie jeden zdychał.
I pani Ula będzie znów narzekać na stary chory. Pan Adi.
Co ty tam burczysz?
Sam do siebie.
<laughs> Zwiastuny wejherowskiej wiosny. Pelikany. Pelikany w swoim domku. Kurczę, tu jest pięknie w parku. Jen, jak tu już fajnie tą wiosną, zielono, pięknisio. Pelikany, pełno ludzi spacerujących. Ja sobie przyjechałem. No się karnąć, nie? <laughs> Karnąć się trochę. Jak już wziąłem mojego kukirinka, no to mówię co, nie będę tutaj od razu po wyglancowaniu, po wypicowaniu jechał na chatę, nie? Także lekkie karnięcie musi być. A, jeszcze musiałem jechać do sklepu, kupić sobie wkładki filcowe, bo jak dzisiaj pojedziemy na te bursztyny, ja nie miałem w woderach, także żeby mi trochę izolowało to ciepło, nie? <laughs> Wkładki filcowe. Wiecie, gdzie dostałem? U Chińczyka. <laughs> A widzę w parku praca wre, kurde. Fajnie, nowe kładki robią. Wiecie, tu jest pełno takich kładek, że będzie można, o, tu widać, sobie chodzić po parku na takich kładeczkach, o, tak jak tam ludzie spacerują. No kurczę, to jest mega, mega fajne. Akurat wiem, że będzie jeszcze taki mostek przez kanał poprowadzony. Także miasto działa. To już naprawdę czuć wiosnę. A jak czuć wiosnę i żeby się z wami pożegnać, <laughs> no to jak my się pożegnamy?
To je krótci, to je dłudżi, to kaszëbskô stolëca.
Tą właśnie nutką.
To są skrzypci, to òznacza Kaszëba, òznacza Kaszëba.
<laughs> I tą właśnie nutką będę się z wami żegnał. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka.
Wa së skrzypczi krótczi, dłudżi, to kaszëbskô stolëca.
I co? Fajnie gra?
To je rejdel, to je tecz, to są hojnë, widłë, gnojnë.
<laughs> No, a dzieci to mają największą zabawę z tego, jak mogą sobie wciskać te przyciski i tu gdzieś, wiecie, posłuchać tej muzyczki.
To je prosty, to je krzëwi, to je pilny kòłowòzny, pilny kòłowòzny, prosty, krzëwi, hojny, widłë, gnojnë, rejdel, tecz, òzny.
Także ja się z wami żegnam z Wejherowskiego Parku. To wszystko. Nara.